Dzień dobry, dzisiaj Wam pokażę, jak zarabiać w Hypixel Skyblock. No pierwszą metodą jest oczywiście to, jeśli jesteście nowi, to jest moje nowe konto i tak dalej. Zbudowanie wielkiej farmy dyń. No jak tu widzicie, to jest dopiero zaczęta. Ładnie, po prostu budujecie wielką platformę z dirta i budujecie takie jakby przykrywające platformy i na to glowstone, bo zakładając, że macie dość dużą wyspę, która zasłania światło, a przecież rośliny nie mogą bez światła. Drugim sposobem na naszej liście, zaraz Wam to pokażę, jest oczywiście zbieranie diamentów. To, co musicie zrobić, to po prostu idziecie do Deep Caverns. Ja tu nie mam zbroi. Idziecie sobie do Deep Caverns, zobaczcie. I najlepszym miejscem do robienia tego to idziecie sobie do Obsidian Sanctuary. Idziecie, idziecie, idziecie. Ale tak jakby nie walczycie z nimi, tylko je omijacie. Super. Bo to się może zdarzyć, jeśli nie macie zbroi. Więc należy ją ubrać. Ja mam tutaj do odcinka założyłem sobie zwykłą diamentową i dragona. I idziecie sobie tak. Po prostu robicie to tak samo jak ja i dotrzecie do tego miejsca. Zobaczcie. Tutaj mamy takie... Dlaczego to jest taka dobra miejscówka, możecie zapytać. Bo tutaj jest dużo diaksów i prawie się nie spełnią potwory. Bo jest tak jakby przejście między obydwoma kopalniami. I każdy stack diaksów sprzedaje się za 512, więc całkiem niezłą kasę można z tego zdobyć. Zobaczcie, ja tylko przez jakieś 15 sekund to robiłem. I jeśli macie fortunę 3, to zdobędziecie już 376 końców. A ostatnim sposobem na dzisiaj jest spamienie minionami świnkowymi. To znaczy możecie to robić. Najbardziej profitowe według mnie. Ostatnio robiłem magmowe i były lepsze, ale zbieram na Fisherman's Sworda, więc Trochę tutaj tłoczno, więc stawiacie sobie tyle, ile chcecie customowych minionów. Na przykład magmowe są najlepsze. Oczywiście świnkowe też, ale nie polecam tego robić endermanowymi albo jakimiś innymi, bo to jest za dużo. I zobaczcie, teraz jak zebrałem, moje miniony nawet nie były pełne, miały malutko. Jak pójdę teraz do huba i na bazarze sprzedamy sobie, to są naprawdę dużo warte. One pracowały przez jakieś 2 godziny, coś. O, widzicie, 22 sell price. 33 2000. No i to są moje trzy najlepsze na wczesną grę. Oczywiście możecie zasubskrybować i polecam nasz kanał. I do widzenia.